Naprawdę nie potrzeba. Ja rozumiem, że pani ma jakieś tam swoje animozje w stosunku do burmistrza, ale, ale to nie świadczy o tym, że my wszyscy musimy yy, to oglądać i słuchać i tak dalej. Bardzo panią proszę, niech pani siądzie z boku i nie, będzie jeszcze lepiej to widać, bo przynajmniej kamery wszystko będą yy, widzieć to, co pani, jakie pani hasła szerzy. Proszę bardzo, przystępujemy do obrad, proszę.
Dopóki nie, nie przywróci pan porządku na sali, ja nie widzę możliwości kontynuowania obrad w takich warunkach.
Więc proszę mi powiedzieć, co ta pani robi złego? Niezgodnego z prawem.
Proszę pana, nie siedzimy tu.
No pan jest prawnikiem, proszę mi powiedzieć, co ta pani robi niezgodnego z prawem.
Jest coś. Proszę pana, pan ma w czasie obrad, może wyjaśnię panu, co pan robi niezgodnego z prawem. W czasie obrad pan ma zagwarantować taki przebieg obrad, żeby każdy mógł się swobodnie wypowiadać, a publiczność zajmowała przeznaczone do tego miejsca.
A jest wyznaczone y, przez pana jako burmistrza miejsce dla, dla tych y, mieszkańców, którzy przyszli na sesję?
W tym momencie, w tym momencie, panie Cholewka, to proponuję coś innego. Proszę sobie usiąść na moim miejscu, ja sobie usiądę na pana miejscu i będziemy prowadzić obrady. Jest pan w stanie przystać na takie rozwiązanie? Niech pani łaski siedzi za panem.
Chce pani siedzieć za mną? Niech pani siada. Nie, mnie to nie przeszkadza. Proszę bardzo, zapraszam panią, niech pani siedzi za mną. Przynajmniej będę, będzie lepiej widać yy, hasła poszczególne. Nie, naprawdę nie przeszkadza to. Yy, więc przystępujemy do procedowania. Proszę bardzo.